Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mister Akumulator. W dzisiejszym dniu chciałbym pokazać Wam mój eksperyment, który zrobiłem sam dla siebie, żeby dowiedzieć się, czy te mity krążące po internecie, te opowieści są prawdziwe, czy też nieprawdziwe. Chodzi o akumulatory litowo-żelazowo-fosforanowe z B M S-ami i połączenie szeregowe. Bardzo wielu ludzi opowiada, że nie wolno łączyć akumulatorów litowo-żelazowo-fosforanowych z B M S-ami, a nie daj Boże już z różnymi B M S-ami w sposób szeregowy, gdyż to się pogryzie i to w ogóle będzie bardzo złe i niedobre. Są też ludzie, między innymi nasi dostawcy, którzy informowali mnie kiedyś, że te akumulatory, które tam kupujemy od nich z tymi B M S-ami, do czterech sztuk można bezpiecznie łączyć razem. No i taka informacja jeszcze w tamtym roku była na stronach naszych dostawców, natomiast w tym roku już tej informacji nie ma. Nowy rok, chiński nowy rok, który trwa nie wiem jeszcze ile, no ale nie byłbym sobą, gdybym nie przeprowadził eksperymentu. Pierwszy z tych akumulatorów to nasza litówka wspólna z kapitanem Przyczepą w ramach projektu mister kapitan kropka p l. Ten akumulator połączyłem z zupełnie innym akumulatorem, z Enerblokiem, i postanowiłem ładować te akumulatory szeregowo. Najpierw rozładowałem pierwszy z tych akumulatorów, czyli ten nasz, o dwadzieścia pięć procent pojemności. Ten akumulator rozładowywał się przez czterdzieści pięć minut, obciążony prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów. Drugi, czyli ten akumulator Enerbloka z innym rodzajem B M S-u, to są akumulatory wykonane przez różnych dostawców, również B M S-y są różne, rozładowałem o sto procent pojemności tego akumulatora i ten akumulator rozładowywał się przez trzy godziny dwanaście minut, obciążony prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów. Po tym takim rozładowaniu te akumulatory mają następujące parametry elektryczne. Oczywiście badam to testerem, który nie jest przystosowany do badania akumulatorów litowych, ale porównuję je dokładnie takie same. Nasza litówka ma napięcie dwanaście osiemdziesiąt dwie setne wolta. Według tego testera generuje z siebie siedemset pięćdziesiąt trzy ampery prądu rozruchowego, S O C sto procent, S O H sto procent, trzy i cztery dziesiąte milioma. I to na tyle, co wiemy na temat tego akumulatora. Ten drugi akumulator Enerblock ma napięcie jedenaście i osiemdziesiąt jeden setnych wolta, generuje z siebie jeszcze sześćset dziewięć amperów. Pamiętajcie, że to jest tylko taka pomiarówka S O C. Poziom naładowania zero procent, poziom sprawności sto procent, rezystancja wewnętrzna cztery i dwie dziesiąte milioma. Aby naładować te dwa akumulatory, wziąłem z naszego magazynu, z magazynu firmy Świat Akumulatorów, ładowarkę Victrona. To jest ładowarka dwudziestoczterowoltowa, szesnastoamperowa z trzema wyjściami, z funkcją Smart, czyli z moż-, z możliwością obsługi przez aplikację. No i podłączyłem tą ładowarę do ładowania. Nie zmieniałem nic, jeżeli chodzi o jakiekolwiek manipulacje, wpływy na program ładowania. Chociaż są takie możliwości, można sobie tam indywidualnie konfigurować rzeczy. Ustawiłem program litowy i pozwoliłem tej ładowarce naładować te dwa akumulatory. Ładowarka skończyła, rozłączyłem te akumulatory i dwadzieścia cztery godziny po zakończeniu tego ładowania napięcie na naszej litówce mister Kapitan wynosi trzynaście i siedem wolta, napięcie na litówce Enerblocka trzynaście i trzy dziesiąte wolta. Podłączyłem tester elektroniczny pod naszą litówkę, trzynaście przecinek siedemdziesiąt siedem setnych wolta, jeżeli chodzi o napięcie, siedemset sześćdziesiąt dwa ampery prądu rozruchowego generuje ten tester, sto procent naładowania, sto procent sprawności, rezystancja trzy i trzy dziesiąte milioma. Podłączyłem ten akumulator pod Alphabeta, obciążyłem prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów i ten akumulator rozładowuje się przez trzy godziny i pięćdziesiąt siedem minut. To jest dwieście trzydzieści siedem minut. Natomiast akumulator Enerblocka, napięcie trzynaście przecinek trzydzieści sześć woltów. Pamiętajcie, to jest dwadzieścia cztery godziny po zakończeniu ładowania przez ładowarkę Victrona dwudziestoczterowoltową, szesnastoamperową. Prąd rozruchowy pięćset sześćdziesiąt dziewięć amperów, S O C poziom naładowania sto procent, poziom sprawności dziewięćdziesiąt cztery procent, rezystancja wewnętrzna cztery i pół milioma w tym akumulatorze. Ten akumulator obciążony prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów rozładowuje się przez trzy godziny czterdzieści cztery minuty, czyli dwieście dwadzieścia cztery minuty. Te akumulatory łączy przede wszystkim to, że są wykonane w technologii litowo-żelazowo-fosforanowej. Enerblock to jest sto pięć, nasza to jest setka, jeżeli chodzi o pojemność. Mają różne B M S-y różnych producentów, w związku z czym te parametry mają prawo być różne, ale po zakończeniu takiego ładowania obydwa te akumulatory są w stu procentach sprawne, mają parametry elektryczne takie jak deklaruje producent, parametry pojemnościowe takie jak deklaruje producent, w związku z czym akumulatory połączone szeregowo, jeden rozładowany o dwadzieścia pięć procent swojej pojemności, drugi rozładowany o sto procent swojej pojemności, podłączone do jednej ładowarki, odzyskały wszystkie swoje parametry. Ani w jeden, ani drugi się nie uszkodził, nie uszkodziły się B M S-y. Oczywiście dotyczy to tych konkretnych produktów i tej konkretnej ładowarki. Natomiast gdybyśmy podłączyli dużo mocniejszą ładowarkę, na przykład jakąś pięćdziesięcioamperówkę, to w przypadku tych B M S-ów, które są B M S-ami pasywnymi, w dużym skrócie przepalają na jakichś rezystorach, na jakichś układach opor-, opornikowych, które pozwalają, tak w dużym skrócie, kolokwialnie mówiąc, przepalić nadmiar energii. Czy pytanie, czy tam by się coś nie wydarzyło niebezpiecznego? Tutaj mi to trudno określić, natomiast oczekuję czasów, kiedy w większości tego typu rozwiązań będą B M S-y aktywne, czyli takie, które potrafią w sposób inteligentny zarządzać przepływającym prądem, aby on trafiał dokładnie do tych ogniw, do których najbardziej jest potrzebny. W dużym skrócie oczywiście mówiąc. Cóż, teraz trzeba znaleźć tylko czas na połączenie trzech akumulatorów, później na połączenie czterech, później na połączenie pięciu. Sukcesywnie w ramach czasu, jaki będę odnajdował, będę starał się przeprowadzać takie eksperymenty.
Kolejną ciekawą rzeczą, którą Wam pokażę, pokażę Wam, jak działa właśnie w tym naszym akumulatorze litowo-żelazowo-fosforanowym B M S, który ma zabezpieczenia przed ładowaniem w niskiej temperaturze. Odcinek zakończony. Mamy też akumulatory bez takich zabezpieczeń sto pięćdziesiąt i dwieście amperogodzin. Są to akumulatory jednak dla ludzi, którzy mają dużo większą świadomość użytkowania tych akumulatorów. W tych większych pojemnościach te zabezpieczenia nie są popularne w tym sezonie, występują w bardzo niewielu akumulatorach. A nawet jeśli występują, to ceny na poziomie ośmiu, dziewięciu, dziesięciu tysięcy zdecydowanie odstraszają. To na tyle. Jeżeli eksperyment i odcinek się podobał, pamiętaj, aby zostawić lajka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to jest najbardziej właściwy moment, aby zasubskrybować kanał mister Akumulator. Serdecznie pozdrawiam. Zostawcie swoje komentarze, jeżeli macie jakieś uwagi co do tego eksperymentu. Zapraszam serdecznie do dyskusji. Pozdrawiam ze Szczecina, trzymajcie się. Cześć.